Vlogmas dzień dwudziesty czwarty. Przychodzę do, dzisiaj do Was z dwudziestym czwartym vlogmasem. Mamy godzinę dwunastą czterdzieści. Naprawdę ja tak dawno nie zaczynałam vlogmasa o tej porze. Naprawdę bardzo późno. Ja dzisiaj byłam na pogrzebie w innym mieście. Także no było trzeba dojechać, wstać rano, więc rano naprawdę nie miałam siły wam w ogóle czegokolwiek nagrać. E, później wróciłam jakieś czterdzieści pięć minut temu, może nawet trochę mniej. Po prostu położyłam się w łóżku i scrollowałam YouTube'a przez jakieś pół godziny. Naprawdę, już nie mam nawet co obejrzeć na tym YouTubie, więc wreszcie się zmotywowałam, żeby wstać i wreszcie zacząć dla Was nagrywać vloga, bo e, no tak, dzisiaj mam dwudziesty czwarty. Zaraz muszę Jagodzie dać do miseczki jedzonko, a teraz otwórzmy sobie kalendarze adwentowe, a później podsumuję kalendarze adwentowe i podsumuję te vlogmasy, także stwierdziłam, że zaczniemy standardowo. Yy, I tak, w kalendarzu adwentowym właśnie tutaj dla zwierząt yy, mamy dla yy, Zarki właśnie takie przysmaki, yy, takie właśnie kabanosiki małe. Tutaj mamy płatku, płatki grochu, to jest naprawdę ogromna paczka, także one tutaj się nie zmieściły do tego yy, tutaj, ale miałam je w szafce, nie otwierałam ich, także wydaje mi się, że naprawdę Jagoda będzie miała zapas na rok, naprawdę. Te, tych płatków jest tak strasznie dużo. Kalendarz właśnie z Action. Naprawdę bardzo bym się chciała dowiedzieć już, co tutaj jest. Wszyscy na tą chwilę czekaliśmy i uwaga, uwaga. Mamy tutaj kulę do kąpieli, taką złotą, patrzcie, z dużą ilością brokatu, z takim... W ogóle przepraszam za moje paznokcie, które już wyglądają tragicznie, ale no... Z takim... No naprawdę, to jest piękna kula. Bardzo bym chciała się już umyć właśnie w takiej wodzie, w takiej właśnie złotej, pięknej, błyszczącej właśnie kąpieli. Chciałabym sobie taką kąpiel zrobić. I tak, koniec. Skończyliśmy ten kalendarz. Czwórkę mamy tu i mamy renifera. Teraz na sam koniec szybko ten kalendarz i mamy znowu to coś. Tak, about the way, chciałam wam powiedzieć, że tutaj e, zawiesiłam sobie tą laskę. Zaraz zdejmę ten kalendarz, ale tak, tutaj wisi ta laseczka. Moi drodzy, przeżyłam szok. Po prostu przeżyłam szok.
Ja nie mogę po prostu. Co znalazłam w tym kalendarzu w środku? Moją zapalniczkę. Znalazłam zapalniczkę w kalendarzu adwentowym i to jest moja zapalniczka, która mi się zgubiła. Ona jeszcze świeci. Wow! I to dlatego tam cały czas coś się ruszało. Ja myślałam, że coś mi wypadło z tego kalendarza czy coś. Jest. Naprawdę. Alka. Drodzy, mamy godzinę czternastą pięćdziesiąt trzy. My właśnie będziemy wychodzić. Ja już posprzątałam sobie pokój. E, ubrałam się tak, że tak wszystko fajnie, ładnie. E, I co? Jadę na Wigilię teraz mm, do moich dziadków. I, i no tak, i y, ponagrywam trochę tam, y, o ile będę miała taką możliwość. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać jak najwięcej, bo pewnie na razie to wyszło jakieś trzy albo nawet dwie minuty filmu. A to jest dwudziesty czwarty, to ma być najdłuższy, najlepszy odcinek. W ogóle sorry, że tak, tak trzęsę, ale drugą ręką strasznie ruszam. No, w każdym razie, także jedziemy teraz do dziadków i y, dosłownie wychodzimy już teraz, więc widzimy się później. Drodzy, ja właśnie wróciłam, w sensie no, jakieś dziesięć piętnaście minut temu, mamy godzinę dwudziestą pierwszą dziewięć. W ogóle wyjechaliśmy jako ostatni. U nas zawsze ta Wigilia się zaczyna około godziny szesnastej, czy siedemnastej i trwa dosyć krótko. W sensie nie wiem, jak normalnie Wigilie trwają, ale wydaje mi się, że jest dosyć krótko. W tym roku stwierdzili wszyscy, że zrobimy coś takiego, że tak jak gdyby jedna rodzina kupuje drugiej rodzinie. Było takie losowanie, bo u nas rodzina jest dosyć duża, więc no, więc tak, pierwszą rzeczą jest to taki zestaw. No, to jest tak kozackie, naprawdę, tak mi się podoba, wszystko jest takie ładne, różowe i taka kartka, jeszcze to wszystko jest takie piękne. Po, e, po odwiązaniu wstążki prezentuje się to w ten sposób. I teraz wyciągam to, wow, no naprawdę szok i niedowierzanie. Pierwsza rzecz to jest lakier do paznokci takimi, takim brokatem. Naprawdę wygląda świetnie. Kolejną rzeczą mamy tutaj błyszczyk do ust. Rzeczą mamy pilniczek do paznokci, ale jest taki piękny, różowy, a z drugiej strony czarny. Ostatnią rzeczą jest to krem do rąk. Naprawdę bardzo duży krem do rąk.
Rzeczą, jaką dostałam w takim, wiecie, małym pakuneczku. I uwaga, uwaga, jest to taka oto śliczna brązoletka. Naprawdę piękna. Zobaczcie, taka... Drodzy, ja już zmontowałam ten cały filmik. Ogólnie dzisiaj miałam iść na pasterkę, ale nie idę, bo wiecie, byłam na tym pogrzebie, serio, jestem już taka zmęczona. No i kończę dla Was tego ostatniego vlogmasa w tym roku. Tak. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, że byliście, że oglądaliście moje filmy. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Drodzy, ja bym chciała jeszcze Wam życzyć zdrowych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia. Wiem, że pewnie widzicie ten filmik w pierwszym dniu świąt albo w drugim dniu świąt, ale i tak chciałabym Wam życzyć, życzyć zdrowych, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku, bo pewnie dopiero po Nowym Roku pojawi się jakikolwiek odcinek. Naprawdę będzie teraz długa, długa przerwa na moim kanale. Następnego odcinka. Buziaczki. Pa, pa.